Od paru lat regularnie grywam w Cities: Skylines. W mojej opinii jest to najlepsza gra symulująca budowanie miast, planowanie przestrzenne, przepływy ruchu drogowego, czy na przykład zapotrzebowanie na wodę lub prąd. Jednak mimo wielu zbudowanych już miast, na przeróżnych krajobrazach zawsze brakowało mi jednego. Tego, że gdy wychodzę na dwór, rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Dziś postanowiłem, że muszę to zmienić. I nie będę biegać z pędzlem, wałkiem i farbować wszystkiego na jaskrawe kolory na zewnątrz, tylko stworzę własny polski vibe w tej grze. Do tej pory jedyne, co robiłem w Cities: Skylines, to budowanie miasta. <laughs> I jakoś nigdy nie miałem odwagi, by kliknąć na przycisk edytor obiektów. Tak więc skoro już chcę tam wejść, rozpocząć moją przygodę z budowaniem polskiej rzeczywistości, muszę się doedukować. Zacząłem poszukiwania tutoriali i dokumentacji, jak w ogóle się za to zabrać. Obejrzałem długie godziny różnego rodzaju how-to i gdy już poczułem, że wiem wszystko, czego potrzebuję, zabrałem się do roboty. Program do modelowania w 3D? Blender. W grze kratka 1 na 1 to 8 na 8 metrów, więc zarysowałem sobie kwadrat o boku 8 i ustawiłem coś, co ma przypominać trawę. Do teksturowania Photoshop. Tekstury do tej gry składają się z 6 warstw, które opiszę trochę później. Na początek potrzebuję referencji, czyli zdjęć, z których będę się wzorować na moim modelu tej pięknej polskiej posiadłości. Przede wszystkim blokowa forma, brak estetycznych proporcji w układzie okien. Mój ulubiony rodzaj tynku, czyli tak zwany baranek. Wizualnie szorstki i nieprzyjemny. Idealnie. Antena satelitarna. Brakuje tylko logo jakiegoś Canal Plus, czy wiecie. Balkon, dobudówka i schodki. To mi się podoba. Brak konsekwencji w kształtach okien. Tutaj pojedyncze, tutaj podwójne, tutaj brązowe. Klasyka polskiego eklektyzmu. Skoro już zebrałem wszystkie potrzebne mi detale, teraz trzeba zaprojektować to architektoniczne cudo. Wiecie, można powiedzieć, że to taki trochę kubizm, bo wiecie, wszystko jest jak kostka. Kubizm. Nie? Nie? Parter podniosę do wysokości 1 metra, a całkowita wysokość pięter to niecałe 3 metry. Dodałem obowiązkowe w tej formie budynku balkony. Oczywiście wystające, żeby nie zaburzać naszej kubistycznej formy. Wejście do budynku będzie dobudówką z kilkoma schodkami. Dodałem jeszcze kilka detali i zaplanowałem rozstaw okien.
W poszukiwaniu fotografii na tekstury znalazłem to idealne zdjęcie, na którym jest widoczny wzór idealnego młodego polskiego mężczyzny z przełomu lat 80. i 90., czyli wąs, papieros i telefon komórkowy. Tak swoją drogą, jakbym robił model bloku, to na pewno dobrze byłoby znaleźć monitoring osiedlowy. Staram się szukać zdjęcia, które są robione od frontu. Im bardziej kwadratowa i płaska tekstura, tym lepiej i wiarygodnie będzie wyglądać w grze. Wykorzystam osobne elementy z różnych zdjęć. Na przykład ta tekstura ściany idealnie oddaje barankowy tynk. Na dachu budynku obowiązkowo smolista papa. Taka niezarówna, niezaładna. Blacha dookoła, czyli jak to się nazywa? Gąsior? A nie. O kurde, ten murek, ten element dookoła dachu nazywa się attyka. A ta blacha to opierzenie attyki. No właśnie dowiedziałem się czegoś zupełnie nowego. <laughs> No więc, opierzenie attyki w moim przypadku to tekstura profila stalowego. Koszula khaki tego młodzieńca idealnie oddaje klimat tego budynku. Tekstura lastryko będzie odpowiednia do stopni schodów i powierzchni balkonów. W międzyczasie znalazłem idealne zdjęcie drzwi. Lekko omszałe podpiwniczenie. I jeszcze tylko kilka detali. I gdy już mamy to wszystko gotowe, to teraz warstwa wypukłości, warstwa odbić, warstwa światła i warstwa przezroczystości. Gdy już wszystko zostało zapisane jako osobne obrazy, pora nałożyć tynk na ściany, obsadzić okna we wnęki i położyć papę na dach. A pan z okienka podziwia ogród sąsiada. Dodaję płot, furtkę, betonowy deptak, relingi oraz obowiązkowy talerz od satelity.
I tak wygląda nasz budynek w grze. Okna świecą w nocy tam, gdzie powinny. Nawet nasz pan z okienka rzuca niesamowicie realistyczną i imersyjną poświatę. Szybka sesja zdjęciowa i zobaczmy, jak nasz domek wygląda w praktyce. Stworzyłem szybko nowy świat i gdy już się upewniłem, że żaden z sąsiadów za bardzo się nie wyróżnia, ustawiłem wiatrak w bezpiecznej odległości od zabudowań i nadałem mojemu miasteczku odpowiednią nazwę. Nie no, oczywiście żartuję, Sosnowiec tak nie wygląda. W Sosnowcu nie ma przecież asfaltu. Kurde, tylko jednego tutaj strasznie brakuje. Na moim Twitterze zadałem wam pytanie, jakie cechy polskiego krajobrazu są według was najwyraźniejsze? I jeden z elementów powtórzył się w naprawdę wielu odpowiedziach. Frog Shop na każdym rogu.
Jaka parówa, wariacie?
Ale ludzie nie do końca mieszkają tylko w takich domach jednorodzinnych, nie? Więc wymodelowałem i oteksturowałem standardowy czteropiętrowy blok. Taki model idealnie posłuży jako baza dla kilku innych wariantów takiego budynku. Zrobiłem więc podwójny, w kształcie litery L, w kształcie litery U i jeszcze cztery stojące w rzędzie z przesunięciem. No i dobra, mamy blokowisko, ale jest jeszcze jeden element, który mi się strasznie kojarzy. W naszych narodowych barwach, z naszym narodowym ptakiem, oczywiście nasza narodowa stacja benzynowa. Tylko że, widzicie, bo ja, jak pamiętam dobrze, to nigdy nie widziałem na żywo orła. Naszym narodowym ptakiem nie powinien być orzeł, tylko gołąb. I tak właśnie przygotowałem logo w kształcie gołębia. No i teraz, jeśli zamkną już nam żabę, pozostaje tylko jedna destynacja na zakupy. A skoro już mamy paliwo, to teraz Autosan H9. Legenda polskiej motoryzacji. Prawdopodobnie jeśli nie każdy z nas, to przynajmniej chociaż jeden przodek każdego z nas podróżował tym na wakacje, na zakupy, do pracy.
I teraz autobus może zawieźć cię do pobliskiego pasażu handlowego. No, nie zrobiłem za bardzo innych sklepów, więc sami widzicie. <laughs> I o taki polski vibe mi chodziło. I choć może ten film wygląda na dość prześmiewczy odnośnie tych wszystkich elementów, które tu umieściłem, to wcale nie. Ja tak naprawdę bardzo to lubię. Tak prawdę mówiąc, to nawet trochę z nostalgią obserwuję, jak powoli znikają tego typu domy, tego typu bloki, tego typu budowle. No może z wyjątkiem frog shopów, których robi się coraz więcej i pojawiają się na każdym rogu. A jeśli ktoś z Was chce dodać do swojego Cities: Skylines te modele, linki do tego wszystkiego znajdują się w opisie, tak samo jak i wszystkie źródła, z których korzystałem, ogarniając te wszystkie rzeczy, które tutaj wykonywałem. Nie będę robić z tego tutorialu, nie mam takiego zamiaru. Jeśli chcecie o to zapytać, od razu odsyłam Was, wyszukajcie sobie w Google. A jeśli podobał Ci się ten film i chcesz mnie wspierać, możesz dołączyć do grona wspierających, klikając przycisk pod spodem. Dla wspierających film pojawia się zawsze z kilkudniowym wyprzedzeniem. Wbijaj też na Twittera i Instagrama. I jeśli zapomniałem o czymkolwiek, co tylko może przyjść Ci do głowy, jeśli chodzi o polski vibe, wpisz mi to koniecznie w komentarzach. Dobra, to tyle.